Remi, dropnąłeś Asimowa?
No oszalałeś. Koleś tu obstawia Asimowem na stronie.
A.
Ale taki Adios na przykład, nie? Yy... Taki Adios otworzył pięć skrzynek sobie, wyobraź, i dropnął dwie kosy.
No, ja otworzyłem pierwszą w życiu skrzynkę, czy nie, drugą w życiu skrzynkę i też dropnąłem, kurde, kosę, taką jak ty masz. Miałem wtedy sześć godzin na C S-ie, nie?
Takie dzieci nie powinny mieć dostępu do internetu.
<laughs>
Kurwa, mama mi mózg dała, ale szczęścia to ni chuja.
Mam podobne.
Tylko widzisz, jakby ci mama mózg dała, to byś w ogóle nie obstawiał <laughs> I, i nie grał w takie rzeczy. Uła. dwadzieścia procent. Jakby tak zostało, ciekawe, kto to by zgarnął.
Miałem jeszcze tylko jedną naklejkę, którą mogę wjechać. Reszta blokada.
Patrz, teraz się bój. O, Gibon będzie czymś wjeżdżał, ciekawe czym. Może aż jedną skrzynką, breakoutem. O Boże,
To kosa.
No ty kurwo, akurat jak chciałem wjechać jebana szmato, no i przegrałem.
ten co...
No i nie mam czym obstawiać, kurwa.
Co ty gadasz? Naklejeczka. O fuck.
Chłopaki, jest szansa, jest szansa.
E, e, czekaj, ja mu wbijam na profil, kurwa, ja mu teraz dam.
Jak ja coś... Coś...
Remi, tego masz znajomych. Napisz mu, że Matthew pisze spierdalaj.
Matthew, Matthew żąda oddać naklejkę. <laughs>
<laughs> Chłopaki, jest, szansa, jest szansa, że któryś z naszej trójki weźmie jego kosa.
Tak.
To też od tego, od Adiego to jest chyba znajomy gdzieś tam z jego TeamSpeaka, tak mi się wydaje. To Adi go chyba bardziej zna niż, niż ja, tak ogólnie. Rzecz biorąc i ujmując. A co to w ogóle jest za...
No wygrał.
Wygrałem!
Co? Ja pierdolę, nie gadaj! Co? Ty, mi się wydaje, czy... Co tam było? Tam chyba był kurwa... Naklejka kosy. Co tam było, ty? Bo ja chyba zgłupiałem teraz.
Wygrał pięćdziesiąt osiem euro.
Co?
No to...
Wygrałem, kurwa, kosę!
Falciona.
What the fuck?
Już ją odebrałem!
Nie mam... Nie mam pytań.
No nie, chyba kpisz sobie
Nie mam pytań.
Kurwa, kosa!
teraz.
Kosa! zero przecinek siedem procent! zero przecinek siedem procent kosa!
Co?
Kurwa, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć euro moje!
Pierdolisz.
Falchion case, ten knife, ja pierdolę!
Ja, sprzedaj mi.
Oh, fuck my life.
Sprzedaj mi.
zero przecinek siedem procent! Moja naklejeczka, N V, o Jezu, ja, ja jebie, idę się napić.
Ej, sprzedaj mi.
Nie mam pytań.
Kurwa nie.
Remi.
Ej, muszę, muszę zaprosić tego typa do znajomych i go pozdrowię.
Remek. To jest...
A Matthew, ty, ty wiesz, że to na spółkę ta kosa <laughs> idzie.
Nie. Na giveaway.
Na giveaway. No właśnie, musisz swoim widzom giveawaya z tej kosy zrobić.
Remek. Remku.
Spierdalają.
To jest to, co ci mówiłem, że wszyscy musimy wrzucać po jednej skrzyneczce.
Falchion Knife, zero przecinek sześć procent.
Nie wierzę, nie?
No ja też nie wierzę.
<laughs> Ej, czekaj, jak on miał? Ejku, tak? Jakoś tak. Ale nakle naklejki mnie oddali. Chamy.
Prowizja naklejkę zjadła, o kurwa.
Naklejkę mi zjadło, kurwa nie.
Matthew, się zapłaczesz chyba.
Piszę do admina.